W Jeleniogórskim Ratuszu zebrał się sztab zarządzania kryzysowego, podczas którego omówiono stan bieżący sytuacji meteo i poziomu wód w rzekach. Podjęto również działania udzielenia pomocy mieszkańcom zagrożonych terenów.
Na całe szczęście Jelenia Góra jest bezpieczna, ale i tak, i tak przygotowujemy się na różnego rodzaju sytuacje, jakie mogą się zdarzyć. Rozdysponowanych zostało już około 3000 worków, z czego przede wszystkim wywozimy w te tereny, gdzie wiemy, że może być najgorzej, czyli to jest Radomierka, to jest Kamienna, Radomierka to wzdłuż ulic, tam są wystawiane worki i mieszkańcy mogą brać te worki i zabezpieczać swoje posesje. I jednocześnie Kamienna, to Kamienna ulica Ludowa, Łąkowa, Cmentarna i Mieszka Pierwszego. Dzisiaj na rzekach jest stan stabilny, powoli nam rośnie. Ja sobie pozwolę, proszę Państwa, skorzystać z bezpośredniej informacji. Na Bobrze mamy 114 centymetrów, a ostrzegawczy poziom to jest 160, alarmowy to jest 220, czyli mamy jeszcze rezerwy na Bobrze. To samo jest na Kamiennej, tam jest 82, ostrzegawczy jest podobnie 160 i 200. Najgorzej jest na Radomierce, ale to wiemy, że Radomierka jest po prostu za bardzo skanalizowana, a zbyt duży obszar opadów, który tam jest.
Niezależnie od tego mamy dwa punkty, gdzie mieszkańcy mogą odbierać worki z piaskiem albo same worki, bądź sam piasek. To jest ulica Wolności 161, czyli baza, siedziba spółki oraz na terenie Zieleni Miejskiej przy ulicy Mickiewicza 30.
W stanie podwyższonej gotowości są również jeleniogórscy strażacy.
Straż Pożarna jest jak zawsze przygotowana, zwarta, gotowa, nie tylko strażacy Państwowej Straży Pożarnej, którzy pełnią dyżur całodobowy 7 razy dni w tygodniu, 24 godziny na dobę, ale też strażacy ochotnicy, którzy między sobą też ustalają, kiedy dyżurują tak, żeby jak zajdzie potrzeba, żeby w każdej chwili wyjechali pomóc ludziom.
Rozmawialiśmy dzisiaj o tym, że od kilku lat nie używaliśmy rękawów. Rękawów, które kupiliśmy kilka lat temu właśnie do zabezpieczania wałów, podnosząc te wały. Dzisiaj rozmawialiśmy o tym, żeby zobaczyć, w których miejscach ewentualnie byłaby możliwość wykorzystania tych rękawów.
Rękawy są gotowe, nie będziemy ich szyli, natomiast rozpoznamy, w jakich miejscach ewentualnie je użyć i czy teraz występuje taka potrzeba, żeby one teraz zostały rozstawione.
Na godzinę 15 najgorsza sytuacja była w Maciejowej w okolicach ulicy Witosa.
Śmiało mogę stwierdzić, że pomalutku zaczynamy wracać do tego, co wydarza się u nas notorycznie, czyli do obawy przed wielką wodą, która pomalutku, co widać po stanie rzeki, który gwałtownie zaczyna przybierać, następuje od chwili obecnej, a tak naprawdę od godziny.
Co będzie? Czas pokaże. Czekamy na kolejny briefing naszych włodarzy na moście, na naszym legendarnym moście, na kolejne obietnice i na niezrealizowane plany, zamierzenia i wszelkiego rodzaju działania, które z roku na rok nie przynoszą żadnych oczekiwanych i pożądanych efektów w postaci wybudowania jakichś suchych polderów czy czegokolwiek, co mogłoby uchronić Maciejową przed powtarzającymi się sytuacjami powodziowymi praktycznie co roku.
My już wnioskowaliśmy do Wód Polskich, wnioskowaliśmy do Regionalnego Zarządu Gospodarki Wodnej o to, żeby przed Radomierką, przed Maciejową zostały wybudowane zbiorniki retencyjne, które wyłapią tą wodę. Bo z tych wszystkich pól ta woda spada nam na ulicę Wrocławską, wcześniej na Trójkę i leci całym strumieniem w kierunku Radomierki. Radomierka nie jest w stanie przejąć tej wody. I dlatego potrzebne nam są wcześniej zbiorniki retencyjne. Te zbiorniki kiedyś były. One były, bo to widać jeszcze pozostałości po tych zbiornikach. Wystarczy je tylko odbudować. I to w pewien sposób rozwiązałoby problem zalewania Maciejowej i powiedzmy w jakiś sposób niekontrolowany potok wody, który tam płynie.
Stan wód na niektórych odcinkach rzek powiatu karkonoskiego i miasta Jelenia Góra na bieżąco można śledzić na stronie telewizji Zachodnia zachodnia.tv.